Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak. Dzisiaj będę miała dla Was makijaż sesyjny. To był makijaż w ogrodzie botanicznym w Warszawie. Na tle takich magnolii, różnego rodzaju kwiatów, jakiś taki zupełnie outdoorowy klimat. To będzie makijaż trochę w stylu między beauty a fashion, taki pomieszany, będzie dosyć dużo różu, ale makijaż będzie mocny, wyrazisty i bardzo kobiecy, więc zapraszam do obejrzenia. Będę tam gadać w międzyczasie, co robię. Cały makijaż zaczynam oczywiście od nałożenia podkładu. Tutaj nakładam taki bardzo gęsty, kremowy podkład i nakładam to gąbeczką w stylu Beauty Blendera, bo moim zdaniem takie połączenie akurat na sesję i dla mnie jest najlepsze. Więc nakładam go oczywiście na całą twarz, łącznie z powiekami, tutaj wchodzę też trochę na szyję i chcę, żeby to wyglądało super pięknie i gładko. Utrwalam oczywiście pudrem, to jest akurat puder HD, bo chciałam, żeby to wszystko było delikatne, żeby ten puder nie był widoczny. Konturuję twarz oczywiście moim bikorem i chyba tym cieniem też szarym, jak zwykle. Więc tworzę sobie taką bazę, tutaj modeluję właśnie i kości policzkowe, i żuchwę, bo Ania ma bardzo ładny kościec, więc chciałam to podkreślić jeszcze bardziej. No i oczywiście trochę mocniej, bo to na sesję. I teraz główny gwóźdź tego makijażu, czyli róż. Nakładam trzy różne odcienie różu. Jeden taki po prostu zwykły, przygaszony róż, drugi to jest taki trochę bardziej winny róż i trzeci to jest taka fuksja. I w zasadzie mieszam te wszystkie odcienie różu ze sobą, nakładając go właśnie na policzki, na skronie, trochę wchodzę na czoło. Ten róż też znajduje się na oczach i właśnie tutaj teraz go nakładam, przeciągam tutaj na czoło, bo głównym zamysłem tego makijażu jest właśnie dosyć dużo różu i nałożony w zasadzie w wielu miejscach. No oczywiście rozświetlacz też w takim delikatnym różowym odcieniu, żeby to wszystko ze sobą grało i wyglądało spójnie. Oczywiście na łuk Kupidyna, jeszcze chyba na nos, <laughs> na mostek nosa nałożyłam. No i to oczywiście wypełniam brwi. Tutaj akurat brwi będą ciemniejsze, bo ten makijaż ma właśnie takim połączeniem kobiecości, tutaj różyk i tak dalej. A z drugiej strony oko będzie naprawdę ciemne, tam będzie głównie czarny, brązowy. No i brwi też stwierdziłam, że muszą być ciemne, wyraziste, żeby to oko było naprawdę takie w dechę. No oczywiście <laughs> zaczynam od czarnej kredki. Rozcieram ją sobie, wyciągam tutaj zewnętrzny kącik, jak widzicie, przyciągam to wszystko do góry. Na razie tak po prostu zupełnie niedbale, chodzi tylko o to, żeby nie było żadnych jakichś tam twardych linii, żeby to wszystko było takie bardzo mięciutkie. I tutaj widzę, że nakładam ten najciemniejszy róż, ten taki właśnie bardziej winny, żeby to wszystko sobie rozetrzeć.
Więc rozcieram też właśnie większym pędzlem, już nakładam tutaj ten chyba zgaszony róż w tym momencie, albo fuksję, już nie jestem pewna. Fuksję, tak, nakładam trochę fuksji. Tutaj właśnie dokładam po prostu z czasem, jak oko się staje coraz ciemniejsze, ja dokładam trochę więcej tego różu, bo to wszystko zawsze potem, jak oko jest ciemniejsze, to potem wszystko wygląda też jaśniej. Więc teraz jeszcze wzmacniam linię rzęs czarną kredką, bo to oko naprawdę, naprawdę ma być ciemne. I tutaj drugie oko tak samo właśnie robię jak pierwsze, wyciągam zewnętrzne kąciki, bo chciałam, żeby to oko było takie sexy. No i głównie tutaj w zasadzie korzystam z trzech cieni, no, z czarnej kredki, tutaj widać <laughs> na dolnej powiece, z czarnej kredki i brązowego cienia, właśnie tym brązowym cieniem rozcieram sobie kredkę i z tym właśnie ciemnym, winnym różem, on właśnie znajduje się, tylko ten róż znajduje się na oku. Więc tutaj przeciągam sobie tą czarną kredkę, tak żeby ten zewnętrzny kącik był naprawdę mocny i naprawdę ciemny. Oczywiście standardowo rozcieram kredkę. Za chwilę dołożę chyba brązowego, tak, brązowego cienia, żeby to wszystko rozetrzeć i zmiękczyć. No i oczywiście ten mój <laughs> sztampowy, winny róż też pójdzie na dolną powiekę. To całe oko w zasadzie jest głównie roztarte tym różem i ten róż z oka przechodzi jeszcze na skronie, a właśnie tutaj, gdzie nie było czarnej kredki, dokładam już po prostu sam ten róż, tylko tutaj chyba był ten przygaszony nawet. Standardowo zaloteczka, <laughs> standardowo zalotka, <laughs> wodoodporny tusz do rzęs czarny, żeby wszystko było czarne i ciemne. I to moim zdaniem to wyglądało super, że właśnie połączenie takiego super ciemnego oka, bardzo wyrazistego, z takim różem po prostu kobiecym bardzo. Na usta nakładam pomadkę zrobioną z tego właśnie winnego różu i jakiegoś tam błyszczyka delikatnego, żeby to wszystko było takie bardzo spójne, bo chciałam osiągnąć, tak jak Wam mówiłam, taki efekt, że ten róż jest takim głównym gwoździem programu. On jest nałożony i na oko, i na twarz, i na usta. I tak wygląda skończony makijaż. Mam nadzieję, że Wam się podobało i zachęcam do odtwarzania. Oczywiście dzielcie się ze mną. Już niedługo planuję dla Was zrobić film na temat tego, jak ukryć wory pod oczami, bo zauważyłam, jak umieściłam na Facebooku posta a propos tego właśnie, jaki korektor do jakich problemów, czyli że właśnie ten rozświetlający na cienie, zupełnie matowy na worki pod oczami, to właśnie wszystkie dziewczyny zaczęły, o tak, zrób to sobie o worach pod oczami, ja tak, dobrze, zrobię. Więc to będzie niedługo. Nie wiem dokładnie kiedy, bo nie wiem, muszę się umówić z modelką, muszę to wszystko obrobić i tak dalej, ale to na pewno będzie, więc czekajcie, jeżeli Was to interesuje.